Rozdział 3. Sztuka prezentacji. Udało się. Malowanie piórek okazało się proste jak codzienna toaleta. Było tylko trochę bardziej czasochłonne. Wybiło południe, zanim Aro skończył nakładać i suszyć kolejne warstwy. Efekt był jednak tego wart. Piórka były żółte jak nigdy przedtem, a ich pomarańczowy odcień dodatkowo podkreślał kolor jego oczu. Czuł się wspaniale, choć wiedział, że to nie wystarczy. Wygląd to przecież nie wszystko. Dodatkowo musi się nauczyć odpowiedniej prezencji. Właściwa postawa i nienaganne maniery to będzie to, dzięki czemu stanie się kanarkiem z klasą i będzie wyglądał na wyższego. Oby. Ale gdzie można się nauczyć odpowiedniej prezencji? Na to Aro miał już pomysł. Zwiedzając wcześniej miasteczko, trafił do parku, w którym swobodnie spacerowały pawie. Jakie one były dostojne, jakie eleganckie! Nic dziwnego, że niepozorny, wtedy jeszcze lekko szarawy ptaszek wprost nie mógł oderwać od nich oczu. Też chciał taki być. Świeżo pofarbowane piórka musiały znacząco dodać mu odwagi, ponieważ sam się zdziwił, gdy wylądował między dwoma najpiękniejszymi ptakami i bez żadnego skrępowania powiedział: Dzień dobry, jestem Aro, kanarek Aro. Czy mogę z wami spędzić dzisiejsze popołudnie? Pawie chyba też były zdziwione, bo mimowolnie przytaknęły. Ależ oczywiście. W tym samym momencie każdemu z nich przyszło do głowy kilka podobnych pytań. Nie za mały jak na kanarka, dziwny głos, może to jednak nie jest kanarek. Czy to aby na pewno naturalny kolor piórek? I czy pawiom w ogóle wypada się zadawać z kanarkami? Były jednak zbyt dobrze wychowane, by zadać takie pytania wprost nowo poznanemu towarzyszowi tego pięknego popołudnia. Witaj, jestem Henryk, a to jest Ludwik. Masz może ochotę na spacer? Jako pierwszy o swoich manierach przypomniał sobie wyższy z pawi. Jak najbardziej, Henryku, odpowiedział Aro. Miał wrażenie, że jego maniery od razu zaczęły się poprawiać. Tak się zaczęła urocza przechadzka, której po kwadransie nasz bohater miał już dość. Pawie bez wątpienia były najlepiej prezentującymi się ptakami, jakie kiedykolwiek spotkał, ale okazały się strasznie Nudne. Ludwiku, zwolnij proszę, pióra mi za mocno powiewają, niepokoił się Henryk. Oczywiście, Henryku, zgadzał się z nim Ludwik. Henryku, nie za blisko wody, pióra mi się nastroszyły, narzekał po chwili. Rzeczywiście, Ludwiku, potakiwał mu Henryk. Ludwiku, nie pod wiatr, pióra nam oklapną, ostrzegał z kolei. Masz rację, Henryku, po raz kolejny zgadzał się z nim Ludwik. Henryku, mówiłeś już naszemu gościowi, jak o takie pióra trzeba dbać. Tak, 3 razy, chciał krzyknąć Aro, ale w ostatniej chwili się opanował. Miał przecież coraz lepsze maniery. Nie zmieniało to jednak faktu, że nie czuł się dobrze w towarzystwie pawi. Były one tak bardzo skupione na sobie i na swoich piórach, jak gdyby na świecie poza nimi nie istniało nic innego. Do tego z troski o swoją prezencję były nieznośnie powolne i unikały wszystkiego, co dla Aro wyglądało ciekawie. Nasz bohater wykorzystał więc pierwszą okazję, aby grzecznie się pożegnać i ruszył dalej.